Którymi oni stoją, między innymi pan Michnik ze swoim bratem i inni komuniści, podli komuniści, którzy mordowali naród polski, bo to są mordercy, to są zbrodniarze, których trzeba będzie rozliczyć, bez względu, czy to się im podoba, czy się nie podoba. A za ten artykuł, który oni napisali, szkalując prezydenta konstytucyjnego drugiej RP, muszą odpowiedzieć i odpowiedzą. Nie odpuszczę tej sprawy. Po wygraniu wyborów w Warszawie zabiorę się za Gazetę Wyborczą i za pana Michnika i tego, który napisał ten stek bzdur. Tak, szanowni państwo, piszę, że przejąłem władzę od Juliusza Sokolnickiego. Tak, od Sokolnickiego, ponieważ Juliusz Nowina-Sokolnicki dostał nominację suwerenną od prezydenta Augusta Zalewskiego. A pan Kaczorowski co dostał? Nic nie dostał. To był samozwaniec, którego wytypował niejaki pan Anders. Tak. I to jest fałszerstwo, ponieważ pan Ryszard Kaczorowski, za to go cenię, zaprosił mnie na Jasną Górę, są na tą okoliczność zdjęcia, gdzie złożył przysięgę, której ja dotrzymałem. Po 5 latach ujawniłem. Sam powiedział, on nie jest prezydentem Polski na uchodźstwie. On przekazał tylko insygnia, ale nigdy nie władzę.